Książę Andrzej znów jest w centrum skandalu, ale tym razem nie przez Jeffrey Epsteina, lecz z powodu czegoś znacznie bardziej przyziemnego: od ponad 20 lat nie płaci czynszu. Według The Times, brat króla Karola mieszka w Royal Lodge, rezydencji z 30 pokojami na terenie Windsoru. Od 2003 roku nie płaci 260 tysięcy funtów rocznie, bo jego umowa wymaga jedynie symbolicznej opłaty. Ta informacja wywołała oburzenie w brytyjskim parlamencie. Posłowie Szkockiej Partii Narodowej zażądali, by formalnie odebrano mu tytuł księcia Yorku, co zdarza się niezwykle rzadko. Wszystko to dzieje się po latach kontrowersji w związku z jego relacjami z Epsteinem, przez które Andrzej zrezygnował już z pełnienia obowiązków publicznych i z używania swoich tytułów.